Joł siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z niesamowitych historii w Pokémon GO. A w tym odcinku opowiem wam, jak w pewien ciekawy sposób ludzie przejmowali gymy i wkładali tam jajko. I nie mam na myśli tutaj tego jajka, tylko normalne jajko, które później musimy wykluć. Generalnie, jeśli chcecie więcej tego typu odcinków z niesamowitych historii, to zostawcie łapkę w górę. Jak będę wiedział, że jest dużo tych łapek w górę, będę wiedział, że chcecie coś takiego. A przy okazji, jak powiadomicie mnie o tym w komentarzu, to w ten komentarz przypnę wam serduszko. A tymczasem nie przedłużając, zaczynajmy. Generalnie cała akcja miała miejsce jakieś 4 miesiące temu, bo konkretnie 15 sierpnia zeszłego roku, kiedy to jeden z cheaterów złamał kod API, dzięki czemu możliwe było włożenie jajka do gymu, chociaż podobno dało się to zrobić nawet bez cheatów. A z racji tego, że jajko było takim jakby nienarodzonym Pokemonem, to w Pokémon GO po wsadzeniu go do gymu miało ono 0 CP. I teraz ktoś powie, pewnie takie jajko 0 CP to praktycznie w ogóle tego gyma nie broniło. A właśnie nic bardziej mylnego, ponieważ to jajko tak bugowało gyma, że nie dało się go w ogóle odbić i gdy weszliście w wasze Pokemony, które miały odbijać tego gyma, okazało się, że macie wtedy pustą tabelkę. <laughs> Także póki ten bug działał, osoby, które wiedziały, jak go wykorzystać, przejmowały na potęgę gymy, przejmowały całe miasta, nawet podobno w niektórych dzielnicach Londynu przejęli całe miasto i zakolorowali je na swój team, tak żeby po prostu odbierać sobie te coinsy za ten czas. Oczywiście nie robili tego na swoich głównych kontach, tylko wsadzali tam piąte levele, po to, żeby nie dostać bana na swoim głównym koncie. I oczywiście najpierw wsadzali swoje główne Pokemony, a dopiero na samym końcu to jajko, ponieważ gdy jajko było w gymie, nie dało się ani odbić tego gyma, ani podbić prestiż, ani wsadzić Pokemona do środka. Na szczęście Niantic zapatchował ten bug, tak by nie można było przekręcić kodu API w ten sposób, by możliwe było włożenie takiego jajka do gymu, ponieważ niszczyło to bardzo grę i nie dało się w ogóle takiego gyma odbić w żaden sposób. Oraz zapatchował buga, który w normalny sposób umożliwiał wsadzenie jajka do gymu. Tak, moi drodzy, podobno dało się to zrobić bez cheatów, dało się wsadzić takie jajko z 0 CP do gymu, tyle że kilku redditorsów, którym się to udało, stwierdzili, że takiego gyma da się odbić normalnie. Trochę z tym było komplikacji, dlatego niewielu osobom udało się to zrobić bez cheatów. Pierwszy cheater, który to wymyślił, musiał na własną rękę przekręcać kod API gry, tak żeby można było wsadzić właśnie jajko do gymu. Natomiast każde kolejne osoby miały to wbudowane w swoją zhakowaną wersję gry, której używali na przykład do Fly GPS-u. Także to tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej tego typu niesamowitych historii z Pokémon GO, to zostawcie łapki w górę. No i generalnie, jeśli się zdecydujesz na zostawienie łapki w górę i subskrypcji i powiadomisz mnie o tym w komentarzu, to ja w ten komentarz przypnę ci serduszko. Zapraszam was również na moją grupę na Facebooku, gdzie zawsze będziecie na bieżąco wiedzieć, kiedy będzie nowy filmik i o czym on będzie. A tymczasem ja uciekam, widzimy się w komentarzach, na grupie i jutro w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!